Pokażę, jak zrobić takie murki metodą niemiecką Arbeiten machen durch Wanden. O, tu jak widać ja sobie przygotowałem takie prowizoryczne szolunki. Także to wyjdzie. Ja to będę zasypywał betonem, później zdymnę. Ja sobie beton to mieszam na tockach. Nie potrzeba mi żadnych betoniarek do tego. Śmig, śmigi i robota będzie wykonana. Tu jak nasypię warstewkę, to mam takich różnych żelaziwów, to ja je tu powkładam, żeby ten beton dobrze związał. I będzie murek luks. O, jak widać. O, tu już właśnie zrobiłem taki. O, i tak to wygląda. O, a tam dalej to jest taki zrobiony, gotowy z elementów. No a tutaj to jo z łąka nieużytki to ja se robię. O, takie muregi. I wszystko będzie w porządku, będzie grało. Także polecam Państwu samemu sobie zrobić takie murki. To nie jest trudne, tanio wychodzi. I przy pomocy rodziny też można poprosić, pomogą i wykonacie razem. I będziecie usatysfakcjonowani zrobioną robotą. O, a tutaj to jeszcze jak nasypię do tego ciepnę tą packę, pojeżdżę, pojeżdżę, wyrównam i jest jedno ważne zadanie, żeby jak tu ciepniewa ten beton, żeby go ubijać, o nawet takim patykiem, to nam się później ten murek nie rozwali. O, jak to widać. I wyjdzie taki murek, później przykręciła siatkę do tego i będzie wszystko good. O. O, a tutaj to dałem taką rozpórkę, ja tu nic nie bardzo nie wiążę, nie tego. Później wyjmę dechę i będzie gotowe. Także jeszcze los polecam. Robienie taki.